Witam was, to jest gameplay, poczekaj, to jest gameplay Ace of Spades.
Ace of Spades.
Tak, gra ze mną, RazemGrajmy. Przywitaj się.
Witam się.
No to dobrze. Tak, ta gra jest coś podobna do Minecrafta. Tyle, że widzicie, mam broń, klocki, granaty. Radzio, ty możesz o niej coś powiedzieć więcej, bo wiesz.
Ta gra jest zarąbista. Jestem no life'em tej gry.
No.
Niedawno był update i dodali shotguny, yeah.
Tak jak ja trzymam w ręce właśnie shotguna, on strzela tak.
Shotgun jest do bani, tak samo jak maszynówka.
Wiem, wiem. Ale ja to tylko dla prezentacji tego shotguna chcę zaprezentować, bo wiem, że zaraz mnie zabiją i znajdę inną broń.
Mam 12 HP i zabiłem 5 osób.
O. O, ktoś przejął.
Ale nowy.
Kurde! Zabili mnie.
A kolejny kill, szósty.
Dobra. <laughs> Teraz to jest taki jakby półautomatyczna strzelba.
Najlepsza broń w grze, według mnie.
No właśnie. Jest dobra. Mamy tutaj też kilof, łopatę.
Kurde, dead.
O, widzicie?
7 kill.
To jest ukryte przejście. Nie, nie, dobra, zobacz. Klocki możemy mieć różnego koloru, strzałkami przetegowujemy, widzicie? O, możemy na przykład prawym klikniemy na to i mamy zielony. O. Granaty też są dobre, rzucę sobie tu pod drzewko.
O, widzę cię, <laughs>
Gdzie? Podejdź do mnie. Aha. Wow, uderzyłem się.
A teraz pokażę animację kucania.
No, no. <laughs> Fajna gierka, ale no.
Jakby ktoś kloca strzelał.
No właśnie. O, widzę zielonego? Nie, to jest niebieski.
Go to me.
To jest też coś takie drużynowe, jak na przykład Team Fortress, tyle że tutaj jest niebieskie i zielone, nie czerwone.
Go to me.
I takie są tutaj mapy, na przykład domki takie. Da się?
Najlepszy serwer i najlepsze mapy na tym serwerze.
Tak, właśnie. To jest serwer Minit. Normandia?
No teraz dali do tego Normandię.
Ojejku.
O Jezu.
Granatami, granaty. Oj, zgubiłem się.
Tylko granatami jakiś dobry ja nie jestem.
No, lagi mam. Wow! Dobra, zabiłem go. Ale ty... Oj, zabili mnie. Dobra, pokażę wam takie jakby MP5. SMG.
A, to nie ty. <laughs>
Ja cię chyba widziałem. Nie wiem nawet. Nie, to jest jakiś offer. I pół, dobra.
Ta gra jest bardzo fajna. Gra w nią dużo Polaków. O, już kolesia zdjęli. Wow!
A to dzięki użytkownikowi MRC to Kamil. Bo to jest jeden z lepszych let's playerów, który właśnie zaprezentował tą grę.
No.
Czy nie zaprezentował, tylko zaprosił do gry.
No. No i ta gra też, no widzicie, tutaj ludzie robią bunkry.
A? Aha, ja dostałem.
Jak klikniemy M, to zobaczymy mapę. O, to jest takie jakby osiedle. No, nawet spoko.
You killer. I'm so nice, ever to love.
Jest tu niekiedy też Friendly Fire. Lubię się tym bawić. I w ogóle tutaj na przykład jak rozwalimy drzewko, to ono się zawali.
No, wkurza Friendly Fire jak jest. No znaczy to jest na tym serwerze dodane, bo nie na każdym serwerze są drzewa.
Wiem, ale na przykład jak, zobaczcie sami, zmienię kolor tego, tak i tak. Rozwalę to i to się zawali. Proste. A dużo nie będziemy jeszcze o tej grze mówić. No, można przeskoczyć dwa klocki na przykład. Dobra gra. Jest tu też tryb cichego chodzenia, bo chyba słyszycie, jak chodzę tak jakby był żołnierzem mega. O, koleś go z kilofa próbował zabić. Lol.
Właśnie, da się?
Nie, jeszcze chyba nie. Próbowałem.
<laughs>
Ale biegł za nim z kilofem. Oj, nie zauważyłem go. W ostatniej chwili go zauważyłem. Dobra, ja biorę to pierwszą broń i mogę iść.
Kurde mać, ale dostałem. Muszę sobie zmienić broń.
Polecam grę. Na dole będzie link do pobrania i do grania. No.
Ja mogę zrobić poradnik, jak to zrobić, bo znaczy pobrać wtedy, bo sporo ludzi nie umie.
No. I jak zmienić też nazwę.
No, nick. Ale nick jest łatwiejszy do zmienienia. Ale nick jest łatwiejszy do zmienienia.
No. Tam jeszcze można dźwięk zmienić, ale to trzeba trochę... Tutaj jak na przykład klikniemy...
Ja mam dźwięk zmieniony, tak samo rozdzielczość.
Aha. Jak w tej grze klikniemy Escape, to od razu... Co on robi?
No, wyłącza z gry i to jest kapa.
No właśnie, wyłącza się z gry.
Nie ma żadnego menu ani nic.
No. Chyba że jeszcze to dodadzą w jakimś update'cie, ale...
No, bo to dopiero chyba jest wersja 0 coś.
No. Były chyba dopiero 3 update'y, czy 2.
Wow, granat.
O Jezus, zabili mnie znowu. No dobra, co jeszcze możemy o tej grze mówić? Oj, się zabiję. A jak zmienimy broń...
Wow, zabiłem kogoś z shotguna, yeah!
Uhu. No to dużo nie powiem. Tutaj mamy też AFK-owiczów. No nie wiem.
Ktoś mi zdjął fraga teraz.
Nie wiem, no chyba teraz nie ma akurat Polaków, nawet nie wiem.
Ała.
Rodzia, napisz coś do nich, żeby zrozumieli, że to my Polacy jesteśmy.
Dead.
O. Ej, nie przeskoczę tego. O, to przeskoczę.
Są! <laughs>
<laughs>
Czyli jak mówiliśmy, jest wiele Polaków.
Bardzo wiele. No i no nie wiem, co jeszcze o tej grze mówić. Każdy update oczywiście nakręcę, co i jak nowego. Wcześniej shotguna nie było, a teraz jest. No jak się pojawi jakiś nowy update, to oczywiście was o tym powiadomię. Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie i do zobaczenia.
Niech Kloc będzie z wami.
No, do widzenia.